Czas równonocy. Zobacz oczami wyobraźni, jak dwie energie, męska, żeńska, czarna i biała, są w idealnej harmonii, idealnej równowadze. Poczuj to w całym Twoim ciele, jak materia i energia uzupełniają siebie idealnie. Poczuj to w całym Twoim ciele, we wszystkich emocjach, w całym Twoim umyśle. Poczuj stan idealnej równowagi. Stan idealnej równowagi między działaniem a byciem, odpoczynkiem. Poczuj, jak splata się światłość z ciemnością, obejmując się wzajemnie. W delikatnym uścisku miłości, doskonałej harmonii, doskonałej harmonii tworzenia.
Poczuj, jak za chwilę uwaga zacznie się przesuwać w kierunku energii kobiecej, jak zacznie być coraz więcej nocy. Będzie to czas do wewnątrz, czas wyciszenia, głębokiej regeneracji, czas wizji i inspiracji ciemnej, głębokiej nocy. Pozwól sobie to po prostu poczuć. Możesz teraz poprosić swoją duszę o wizję i wskazówki na ten niezwykły czas. Zobacz oczami duszy swoje dokonane, spełnione marzenie. To, czego pragniesz. Zobacz, jakby to już było, poczuj to każdą swoją komórką ciała. Wyobraź to sobie bardzo dokładnie w emocjach, jak się cieszysz, radujesz, to poczucie satysfakcji, wdzięczności i ogromnej radości.
A teraz pozwól sobie podziękować za wszystkie cudowne chwile, których doświadczyłaś, doświadczyłeś w tym roku. Wdzięczność pomnaża, stwarza tego jeszcze więcej. Więc dziękuj, doceniaj, ciesz się tym, nasycaj. Dziękuję, dziękuję za me życie pełne cudów. Dziękuję za moje zdrowie, za moją witalność, za moją sprawczość, za moją zdolność kochania, za moją zdolność myślenia. Dziękuję za moją zdolność manifestowania, kreowania rzeczywistości, każdą moją myślą, uczuciem, czynem. Staję się tego coraz bardziej świadoma i doceniam. Zmieniam i tworzę marzenia z mojej duszy.
Poczuj w sobie, czy masz zgodę na ten rytm, na ten cykl, na tą nadchodzącą ciemność, na zimę. Pozwól sobie wszystko objąć świadomością. Po prostu to zauważaj, obserwuj. Bądź. Jak się czujesz z tą energią kobiecą? Czy ją doceniasz w sobie? Czy pozwalasz sobie na ten czas regeneracji, intuicji, natchnienia, głębokiej ciemności, poczucia nie wiem, ale dobrze mi z tym. Poczucie głębokiej ufności. I wróć do odczuwania równowagi, ponieważ teraz mamy czas równości, czas, gdy obie energie są w doskonałej harmonii. Dzień i noc trwają tyle samo. Jest to tylko chwila, ponieważ już z każdym kolejnym dniem będzie coraz więcej nocy. Jak ja się z tym czuję? Obserwuję, doświadczam, czuję. Skupiam się ponownie na uczuciu wdzięczności.
Przypominam sobie, co w tym roku sprawiło mi największą radość, satysfakcję i zadowolenie. Rozkoszuję się tym uczuciem zachwytu. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.